Mój kuzyn zbudował swój wymarzony dom na mojej odziedziczonej ziemi bez pozwolenia, ale kiedy pojechał na wakacje, kazałem go zburzyć, a teraz ma minę jak zaskoczony Pikachu. Nigdy nie myślałem, że będę musiał publicznie wyciągać rodzinne brudy, ale muszę się wyżalić, bo już nie wiem, co robić. Potrzebuję rady, jak sobie z tym poradzić, nie stając się kolejnym celem nienawiści w internecie. Jeśli widzieliście Instagrama Maxa i Jenny, możecie pomyśleć, że ich życie to szczyt marzeń, luksusowe kurorty, markowe ubrania, cały pakiet. Ich publiczność ich uwielbia, nazywając ich uosobieniem sukcesu i szczęścia. Ale pozwólcie, że wam powiem, to wszystko to starannie wykreowana fasada. Max to mój kuzyn ze strony matki, ktoś, z kim od lat miałem sporadyczny kontakt. Uwierzcie mi, wolałbym, żeby tak zostało, ale teraz jestem uwikłany w jego kłamstwa i chciwość. Dla kontekstu pozwólcie, że się przedstawię, mam dwadzieścia osiem lat i jestem mikroinfluencerem podróżniczym. Nie zdradzę swojego imienia, ale wiem, że niektórzy z was będą próbowali mnie znaleźć po tym wszystkim. Stworzyłem swoją małą niszę w mediach społecznościowych, dzieląc się tanimi przygodami, autentycznymi doświadczeniami i miejscami. Moja publiczność jest niewielka, ale zaangażowana i kocham to, co robię. Nie robię tego dla sławy ani popularności, tylko z pasji. Max natomiast zawsze był typem ostentacyjnym. On i Jenny prezentują styl życia luksusowych influencerów, wszystko to iluzja. Udało im się zbudować swoje imperium poprzez oszustwa, zdobywanie darmowych paczek P R-owych, udawanie współprac i wykorzystywanie swoich obserwatorów. Ale ich życie pełne filtrów sprawia, że uwielbienie trwa. Przez większość czasu nasze drogi były różne, a ja trzymałem się na dystans aż do niedawna. Podczas mojej ostatniej podróży skontaktował się ze mną Steve, opiekun mojej ziemi. Steve to uczciwy, pracowity człowiek po sześćdziesiątce, który zajmował się działką odziedziczoną po moim dziadku. Powiedział mi, że na mojej ziemi rozpoczęła się budowa. Na początku nie wiedziałem, co o tym myśleć. Pomyślałem, że może Max coś robi na swojej sąsiedniej działce, a Steve się pomylił. Ale potem Steve wysłał mi zdjęcie miejsca. Gdy je zobaczyłem, nie mogłem uwierzyć, koparki, rusztowania i cała ekipa budowlana na mojej ziemi. Nigdy w życiu nie przerwałem podróży, ale to było zbyt wiele. Spakowałem się i wróciłem tak szybko, jak mogłem, żeby zobaczyć to na własne oczy. Wyobraźcie sobie, że wracacie na rodzinną działkę i widzicie, jak wasza ziemia zamieniła się w plac budowy. Myślałem, że oszaleję. Okazało się, że Max postanowił, że to idealne miejsce na budowę wymarzonego domu dla swojej rodziny bez wcześniejszego uprzedzenia, bez dyskusji, po prostu totalna inwazja. Działka, o której mowa, została mi zapisana w spadku przez zmarłą babcię.
Podzieliła ona swoją własność między mnie a Maxa. Ja otrzymałem większą działkę, a Max mniejszą, pobliską. Max zawsze czuł się z tego powodu urażony, nieraz narzekając, że to niesprawiedliwe i że zasługuje na więcej. Kiedy skonfrontowałem Maxa, opowiedział mi bajkę o tym, jak babcia chciała, żebyśmy zbudowali razem wielki rodzinny dom. Ciekawe, że nic takiego nie jest wspomniane w dokumentach spadkowych. Następnie wyciągnął dokument, którego nigdy wcześniej nie widziałem, twierdząc, że dowodzi intencji babci. Szczerze mówiąc, zamurowało mnie. Nie wiem, czy ten dokument jest prawdziwy, czy zmyślony, by mnie oszukać. Kiedy próbowałem przyjrzeć się mu bliżej, Max szybko go schował, mówiąc, że ranię duszę babci i że to nie podlega dyskusji. Wygodne, prawda? Kłótnia szybko się zaostrzyła. Byłem wściekły, a Max dalej udawał ofiarę. I zgadnijcie, kto wszystko nagrywał? Jenny, jego żona i partnerka w przestępstwie. Zawsze udaje niewinną wspólniczkę, ale nie dajcie się zwieść, jest równie winna w ich niecnych manewrach. Jestem prawie pewien, że edytują ten filmik, żeby zrobić ze mnie czarny charakter i wrzucą go do internetu, żeby zyskać współczucie. Już wcześniej tak robili, przekręcając nar, żeby pasowały do ich idealnej marki. Działania Maxa to nie tylko kwestia ziemi, to wzorzec manipulacji i poczucia prawa. Używa swojego fałszywego uroku, by piąć się w świecie influencerów, zostawiając za sobą ślad spalonych relacji. Tymczasem ja staram się o autentyczne współpracę i tworzę uczciwe treści, a mimo to jestem deptany. Wiem, że wiele osób rozpoznaje Maxa i Jenny są praktycznie celebrytami w świecie influencerów. Ich fani są lojalni do szpiku kości, a ja doskonale zdaję sobie sprawę, że publikując to, narażam się na burzę nienawiści, może nawet groźby. Ale nie kłamię. Nie zamierzam się ukrywać. Ten post na Reddicie napisałem anonimowo, ale jednocześnie opu coś na swoim profilu na Instagramie, mówiąc o tej sytuacji. Prawda jest po mojej stronie. To oni powinni się wstydzić, manipulując swoją publicznością. Mam nadzieję, że ich obserwatorzy się obudzą i zobaczą prawdę za tą idealnie wykreowaną fasadą. Nie chcę iść na drogę prawną, ale zaczynam myśleć, że nie mam innego wyjścia. Tajemniczy dokument sam w sobie to ogromna czerwona flaga, a fakt, że Max nie pozwala mi go dokładnie sprawdzić, tylko pogarsza sprawę. Fani Maxa i Jenny ich uwielbiają. Jeśli ich zgłoszę, ryzykuję, że zostanę zaatakowany przez ich społeczność. Media społecznościowe są bezlitosne, a ja widziałem, co się dzieje, gdy ktoś staje przeciwko takim osobom jak oni. Aktualizacja jeden. Minęły dwa dni od czasu, gdy opu moją aktualizację w internecie i chciałbym zacząć od podziękowania wszystkim, którzy wspierają mnie w tym bałaganie. Przynajmniej dobrze jest wiedzieć, że w sieci są ludzie, którzy nie stoją po stronie Maxa. Żeby odpowiedzieć na jedno z najczęściej zadawanych pytań, dlaczego babcia podzieliła spadek w taki sposób, muszę wyjaśnić kilka rzeczy. Po pierwsze, działki nie dało się podzielić równomiernie ze względu na jej topografię.
Po drugie, babcia, wiedząc o tym, postanowiła zostawić Maxowi trochę pieniędzy, które miały zrekompensować tę różnicę. To nie było tak, że byłem złotym wnuczkiem i dostałem więcej bez powodu. Babcia uzyskała wycenę obu działek i przekazała Maxowi różnicę w gotówce. Co Max wykorzystał do rozpoczęcia swojej kariery jako influencer. Jeśli chodzi o mnie, odpowiadając na inne pytania, to nie zajmuję się tym zawodowo na pełen etat. To dla mnie hobby. Mam swoją pracę, którą zdobyłem po ukończeniu studiów, ale lubię robić zdjęcia i wrzucać je do mediów społecznościowych. Zdobyłem kilku obserwujących, ale nie na tyle, by pokrywać wszystkie moje podróże. Powiedziałbym, że to wystarcza na częściowe finansowanie wyjazdów, dzięki czemu mogę podróżować więcej i za to jestem bardzo wdzięczny. To powiedziawszy, naprawdę myślałem, że po podzieleniu się prawdą o tym, co się dzieje, sytuacja nie może się bardziej pogorszyć. Piszę ten post, bo szczerze mówiąc, nie mogę uwierzyć, do jakiego stopnia fani Maxa i Jenny są zdolni się posunąć. Od momentu opublikowania mojej historii, Jenny była bardzo zajęta w mediach społecznościowych, próbując przedstawić mnie jako tego złego. Publikuję, że rzekomo ich nękam, bo próbują zbudować swój rodzinny wymarzony dom na mojej ziemi. Według niej jestem niewdzięcznikiem, bo nie wspieram ich wizji i niszczę ostatnie życzenie naszej babci. Tak, to wszystko kłamstwa. Ale mając tak dużą liczbę obserwujących, oczywiście ludzie zaczynają w to wierzyć. Pojawiły się komentarze pełne obelg, nazywano mnie egoistą i bezdusznym. Ale tego, co wydarzyło się potem, nie spodziewałem się. To nie były tylko typowe hejty. To było coś mroczniejszego. Zacząłem otrzymywać wiadomości, groźby i obelgi, jakich nigdy wcześniej nie widziałem. I na tym się nie skończyło. Jakiś chory człowiek wziął moje zdjęcie z jednego z moich wyjazdów, na którym się uśmiecham, narysował na nim wielki czerwony krzyż i dodał ostrzeżenie: pożałujesz tego. Na początku próbowałem to ignorować. Ludzie w internecie często wysyłają dziwne rzeczy. Ale to nie ustawało, wiadomości przychodziły raz za razem, nazywając mnie zdrajcą, mówiąc, że niszczę dziedzictwo mojej babci i oskarżając mnie o zdradę wszystkiego, co reprezentowała. To już było trudne do zniesienia, ale najgorsze przyszło dziś rano, kiedy znalazłem coś czekającego na mnie przy drzwiach. Przyklejono na nich to samo moje zdjęcie, z czerwonym krzyżem na twarzy, tym razem z dodatkowym napisem: uważaj na siebie. Stałem tam przez chwilę, próbując to przetrawić. To nie był jakiś losowy troll próbujący mnie wystraszyć. To było osobiste. Nie mogłem uwierzyć, że fani Maxa i Jenny, ludzie, którzy mnie nawet nie znają, karmieni ich kłamstwami, mogą posunąć się tak daleko. Najgorsze jest to, że ktoś musiał im podać mój adres, co jest jeszcze bardziej przerażające. Ale wtedy coś do mnie dotarło. Wiedziałem, że to się wydarzy.
Wiedziałem, że zagrają nieczysto, zwłaszcza po tym, co ujawniłem na ich temat. Max i Jenny zbudowali swoje fałszywe imperium na kłamstwach i oczywiście nie pozwolą, by rozpadło się bez walki. Jednak nie zamierzam się przestraszyć. W życiu przeszedłem przez wiele trudnych sytuacji i wyszedłem z nich silniejszy. Nie pozwolę, by te groźby mnie powaliły. To, co się dzieje, pokazuje tylko, jak desperacko Max i Jenny próbują chronić swój wizerunek. Przez lata manipulowali swoimi obserwatorami, mówiąc im wszystko, co pasowało do ich narracji. Teraz używają tej mocy, by próbować mnie zastraszyć. Cóż, im się to nie uda. Wiedziałem, na co się pisze, kiedy opu swoją historię, zarówno tutaj, jak i na Instagramie. Wiedziałem, że zrobi się brzydko, ale to niczego nie zmienia. Skontaktowałem się z moim prawnikiem w sprawie tych gróźb i traktujemy je bardzo, bardzo poważnie. Nie zamierzam stać bezczynnie i pozwalać, by te osoby próbowały kontrolować narrację, zwłaszcza gdy są gotowe posunąć się tak daleko. To nie chodzi tylko o groźby. Chodzi o to, że przekręcili wszystko, by zrobić ze mnie złoczyńcę. Dlatego podzieliłem się swoją wersją historii, bo była prawdziwa i mam na to dokumenty. A mimo to teraz to ja jestem atakowany. Wiem, że ich obserwatorzy pewnie nawet nie próbują sprawdzić faktów. Wszyscy wierzą w historię Maxa i tyle. Możecie zapytać, dlaczego po prostu się od tego wszystkiego nie odsuniesz? Dlaczego znosisz nienawiść, groźby, dramat? Odpowiedź jest prosta, bo nie pozwolę im wygrać. Max i Jenny myślą, że mogą kłamać i manipulować, by wyjść z każdej sytuacji. Ale się mylą. Przekroczyli granice, próbując ukraść to, co należy do mnie, i poniosą tego konsekwencje. Dla tych, którzy mnie wspierają, dziękuję. To wy mnie trzymacie na nogach. A dla reszty, tych, którzy kupili ich kłamstwa, wysyłajcie kolejne groźby, jeśli musicie. Nie powstrzymacie mnie. Odzyskam swoją ziemię, zachowam swoją uczciwość i wkrótce ujawnię całą prawdę. To wystarczy, by mnie motywować do dalszej walki. Aktualizacja dwa. Minęły dwa tygodnie od mojej ostatniej aktualizacji. Chciałbym ponownie podziękować wszystkim, którzy nadal mnie wspierają. To wasze wsparcie trzyma mnie w ryzach pośród fali hejterów wspierających mojego kuzyna. Dla tych, którzy mnie nienawidzą i wysyłali groźby, myśląc, że mnie zastraszą, wyjaśnijmy sobie coś, nie jestem tchórzem. Po otrzymaniu tych gróźb podjąłem kroki prawne, aby się chronić. Jeśli ktoś inny myśli, że może mnie zaatakować, lepiej niech będzie gotów ponieść konsekwencje, bo ja jestem gotów się bronić. Przejdźmy teraz do tego, co się działo. Zacznijmy od konta Maxa i Jenny na Instagramie, gdzie nadal serwują swoje widowisko.
Dom, który Max buduje na mojej ziemi bez mojej zgody, nie jest jeszcze ukończony. Właściwie dopiero zaczęły się prace budowlane, ale to nie przeszkadza Jenny zamieniać go w kopalnię złota na potrzeby treści. Każdego dnia pojawia się nowy post. Jednego dnia to filmik z wycieczką po domu, oznaczony wszystkimi możliwymi hashtagami i pokazujący postępy budowy. Następnego dnia Jenny relaksuje się na designerskiej kanapie, pokazując, co zamierza kupić do domu, gdy będzie gotowy. Chwalą się tym miejscem, jakby było ich prawowitym osiągnięciem, choć wszyscy widzimy jasno oznaczone płatne współprace przy każdym poście. Nie tylko marki przesyłają im darmowe rzeczy, teraz media również zaczynają ich zauważać. Max i Jenny otrzymują oferty współpracy oraz propozycje artykułów, wszystko podczas budowania tej fasady bycia influencerami sukcesu i aspiracji. Tymczasem ja siedzę z prawnikami i próbuję posprzątać bałagan, który zrobili. To oburzające widzieć, jak czerpią zyski z domu, który nawet do nich nie należy. Jak zbudowali całą swoją narrację wokół kłamstwa, to surrealistyczne. Ale chcę zrobić wszystko zgodnie z prawem, nie tylko po to, aby zakończyć ich sen o wielkim domu, lecz także aby pokazać wszystkim ich obserwującym, że są oszustami. W ciągu tych dwóch tygodni szukałem dowodów, że dokumenty, na które Max się powołuje, są sfałszowane. Wiedziałem, że są fałszywe, ale udowodnienie tego było mozolną walką. Max i Jenny chwalili się swoim rzekomym prawem do tej ziemi przy każdej okazji, podczas gdy ja byłem uwikłany w przeglądanie papierów i uczestniczenie w kolejnych spotkaniach z moim prawnikiem. Ale w końcu są postępy. Po tygodniach poszukiwań udało mi się zdobyć dokumenty, które Max twierdził, że uprawniają go do budowy na tej nieruchomości. Ten przełom zawdzięczam Steve'owi, opiekunowi ziemi. Nawet on wie, że Max gra nieczysto i w jakiś sposób, pomagając transportować rzeczy do domu, udało mu się zdobyć te papiery. Nie mogę mu wystarczająco podziękować. Przekazałem dokumenty mojemu prawnikowi, który je przeanalizował i tak jak podejrzewałem, są fałszywe. Max nie tylko sfałszował podpis mojej babci, ale również stworzył cały ciąg fałszywych dokumentów, aby wyglądało na to, że babcia rzekomo autoryzowała budowę. Kiedy otrzymałem potwierdzenie, poczułem dwie rzeczy: ulgę i wściekłość. Ulgę, że wreszcie mam dowody, których potrzebowałem, by ich pogrążyć, oraz wściekłość, że Max posunął się do takich skrajności, aby oszukać wszystkich. To już nie była błaha kłótnia o ziemię, to był pełnoprawne oszustwo. Mam dość grania według ich zasad. Mam dość ich kłamstw, manipulacji i arogancji, myśląc, że mogą zrobić, co chcą, bez żadnych konsekwencji. Mój prawnik i ja składamy pozwy, aby uznać dom za nielegalną budowę oraz wnioskujemy o jego rozbiórkę.
Dla fanów Maxa i Jenny, którzy wysyłali mi nienawistne wiadomości, czas, aby zobaczyli prawdę. Wspieraliście fasadę, a już wkrótce pokażę wam, kim oni naprawdę są. Zasługujecie na to, by wiedzieć, jakimi ludźmi są ci, których wielbicie. Bądźcie czujni, jeszcze wiele przed nami. Aktualizacja trzy. Minęły dwa miesiące, dwa długie miesiące od mojej ostatniej aktualizacji i nie potrafię opisać, jak wiele się zmieniło. Na początek chcę podziękować wszystkim, którzy stali po mojej stronie, podnieśli głos i wspierali mnie podczas tej szalonej podróży. Bez was nie przeszedłbym przez to wszystko. Większość z was pewnie chce wiedzieć, co się stało z moją historią. Przyznajmy, to była istna jazda bez trzymanki i nadszedł czas, by Max i Jenny poniesieli konsekwencje swoich działań. Kiedy Max i Jenny wybrali się na kolejne z ich fałszywych luksusowych wakacji, oczywiście sponsorowane przez jakąś markę, wiedziałem, że to idealna okazja, by poczuli smak własnego lekarstwa. Myśleli, że są nietykalni, korzystając z mojej nieobecności, by za moimi plecami budować ten nielegalny dom i manipulować ludźmi, by wierzyli w ich kłamstwa. Zdecydowałem, że czas, aby poczuli konsekwencje swoich działań. Podczas ich nieobecności podjąłem zdecydowane kroki prawne. Miałem wszystko w porządku, sfałszowany dokument, sądowe zezwolenie na rozbiórkę oraz wsparcie mojego prawnika. Zorganizowałem transmisję na żywo na Instagramie, by ujawnić całą prawdę. To nie było tylko po to, by ich zdemaskować, chciałem pokazać światu, co naprawdę się wydarzyło. Rozpocząłem od przedstawienia dowodów, sfałszowanego podpisu, zmanipulowanych dokumentów i każdego szczegółu, który ujawniał, jak Max i Jenny próbowali ukraść moją ziemię. Mój prawnik również dołączył do transmisji, by wyjaśnić, jak potwierdzono fałszerstwo i dlaczego sąd zatwierdził rozbiórkę domu. Nadszedł moment prawdy. Skierowałem kamerę na ekipę rozbiórkową, która przybyła, by zburzyć dom, który Max i Jenny zbudowali w mojej nieobecności. Widok, jak dom rozpada się kawałek po kawałku, był niezwykle satysfakcjonujący. To nie była tylko fizyczna rozbiórka, to była prosta, sprawiedliwa kara. Tak jak próbowali zabrać to, co moje, podczas mojej nieobecności, ja wykorzystałem ich nieobecność, by odzyskać to, co prawnie mi się należy. Transmisja wybuchła popularnością. Tysiące osób oglądały, udostępniały ją i zalewały media społecznościowe prawdą. Wierni fani Maxa i Jenny próbowali ich bronić, ale niewiele mogli zrobić wobec niepodważalnych dowodów ich kłamstw. To był początek końca dla nich. Wiem, że wideo dotarło do Maxa i Jenny, ale nie znam ich reakcji na jego widok. Prawdopodobnie mieli miny zaskoczonego Pikachu, coś, co często pokazują w swoich filmikach. Kiedy nagranie stało się wiralem, sponsor, który opłacał ich wyjazd, postanowił wycofać swoje wsparcie, włącznie z biletami powrotnymi. Musieli skrócić swoje wakacje, a co zastali po powrocie? Scena, która na pewno nie była ciepłym powitaniem, do którego przywykli. Ich fani, którzy wcześniej bronili ich za wszelką cenę, byli wściekli. Hashtag bojkot Max Jenny zaczął być trendem, a konsekwencje były szybkie.
Nie publikowali niczego przez kilka dni, co jest dla nich nietypowe. A te kilka postów, które wrzucili, próbując ratować swój wizerunek, stało się miejscem, gdzie ludzie wylewali na nich negatywne komentarze. Chcę jednak wyjaśnić dwie rzeczy. Po pierwsze, komentarz od ich wiernych fanów, którzy wciąż ich bronią, brzmi, że zrobiłem to wszystko dla sławy. Rzeczywistość jest taka, że nie zyskałem wielu obserwujących ani popularności dzięki tej historii, przynajmniej nie na tyle, by zmieniło to moje życie. Nawet gdybym zyskał coś na tym wszystkim, nie zmienia to faktu, że to, co Max i Jenny zrobili, było złe. Niektórzy zapominają, że fałszowali dokumenty i próbowali ukraść ziemię, która należy do mnie. Gdybym chciał coś na tym ugrać, codziennie publikowałbym na swoich profilach, a przez cały ten czas zrobiłem tylko dwa posty. Jeden na Instagramie, by opowiedzieć, co się dzieje, i drugi na żywo z rozbiórki, by zakończyć tę historię. Po drugie, niektórzy pytają, dlaczego nie zatrzymałem domu. Omawialiśmy to z moim prawnikiem, ale wyjaśnił mi, że to przyniosłoby więcej problemów niż korzyści. Dom został zbudowany na mojej ziemi, ale mogłoby to prowadzić do przyszłych problemów prawnych. Poza tym nie był ukończony, a ja nie chciałem wydawać swoich pieniędzy, by go dokończyć. Czekanie, aż go skończą, również było ryzykowne. Najlepszym rozwiązaniem było udowodnienie, że nie mieli prawa go budować i zburzenie go całkowicie. Problemy Maxa i Jenny jeszcze się nie skończyły. Wciąż czeka ich pozew za zmiany, jakie dokonali na mojej ziemi bez pozwolenia, fałszerstwo dokumentów, a także przeciwko firmie budowlanej, która niczego nie zweryfikowała. Przede mną jeszcze długa droga prawna, ale mam nadzieję, że wrócę z dobrymi wieściami, kiedy wszystko się zakończy. Aktualizacja cztery. Minęło trochę czasu, zbyt dużo czasu, ale przy takich sprawach sądowych trzeba być cierpliwym. To nie jest coś, co można rozwiązać w kilka dni. Poza tym mam jeszcze kilka rzeczy do opowiedzenia, więc mam nadzieję, że macie czas, by to przeczytać. Na początek porozmawiajmy o Maxi i Jenny oraz ich mediach społecznościowych. Już nie istnieje coś takiego jak Max i Jenny. Teraz są oddzielnie, Max po jednej stronie, Jenny po drugiej. Ale o ich rozstaniu opowiem za chwilę. Nie ma też żadnej aktywności na ich kontach. Owszem, ich profile wciąż są otwarte, ale wyłączyli komentarze i od dawna nic nie publikowali. Prawdopodobnie skończyły się również ich współprace sponsorskie, niewiele marek jest chętnych płacić za podróże dwóm oszustom. Procesy sądowe były bardzo długie, ale udało mi się doprowadzić do tego, że nie tylko zapłacą za zniszczenia na mojej ziemi, ale także pokryją koszty rozbiórki i honoraria mojego prawnika. Łącznie było to ponad osiemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, nie licząc kosztów ich własnych prawników, które również musiały być niemałe. Z tego, co wiem, większość tej kwoty pochodziła od Maxa i firmy budowlanej, która była głównym winowajcą całej sytuacji.
Jenny z kolei udowodniono tylko minimalny udział w oszustwie, po prostu robiła to, co kazał jej Max. Przynajmniej takie były ustalenia sądu. I tutaj dochodzimy do pierwszego powodu ich rozstania. Podczas procesu wzajemnie się oskarżali. Max chciał, by Jenny również poniosła odpowiedzialność za to, co się stało, podczas gdy Jenny robiła wszystko, by udowodnić, że nie miała nic wspólnego z fałszerstwem dokumentów. W efekcie zdecydowali się na osobnych prawników, co jeszcze bardziej podniosło koszty procesu. Drugim powodem ich rozstania było to, że skończyło się ich życie marzeń. Jenny odeszła, zostawiając Maxa. Dziewczyna taka jak Jenny nie chce być z przegranym, a Max właśnie tym się stał. Dla mnie najważniejsze było odzyskanie pieniędzy i to się udało. Część tej rekompensaty została wypłacona w formie działki mojej babci, która należała do Maxa. Teraz mam znacznie większą ziemię. Nie wiem jeszcze, co z tym wszystkim zrobić, prawdopodobnie sprzedam tę działkę. Nie, nie planuję budować wymarzonego domu. Nie chcę niczego budować. W innych wiadomościach wróciłem do podróżowania i tworzenia treści na moje media społecznościowe. Ten aspekt mojego życia niewiele się zmienił. Moja liczba obserwujących podwoiła się w tym czasie, ale wciąż jestem małym twórcą treści. Mam nadzieję, że u was wszystko w porządku po tym czasie bez naszych rozmów. Na zakończenie chciałbym was poprosić, abyście podzielili się swoimi doświadczeniami z podróży lub poleceniami ciekawych miejsc do odwiedzenia. Kilka osób wcześniej zostawiło świetne sugestie, które ostatnio wypróbowałem. Mam nadzieję, że znajdę nowe miejsca na moje kolejne przygody. Będę wam za to bardzo wdzięczny.